Dostałem jakąś tarczę.
Panowie, czekajcie!
Co brakuje mi tych zwierząt z Torchlighta, żebym mógł wysłać na przykład do domu i żeby zostawiły coś.
A. To jest jedyny plus torch Torchlighta, tak?
<laughs>
No to jest jedyna dobra rzecz w tej grze.
Mhm. Grants invisibility.
Nic więcej.
Okej.
Torch bomb. O, wall skeleton mam. Ha!
Co ma?
Pięknie. Mogę sobie go teraz powiesić na ścianie. Hanging skeleton też mam. Wow, kurde, na Halloween może takie wszystkie rzeczy. Books. Nuda.
Ja mam kilka napojów, które sobie walnę.
Kilka napoi.
Tak, napoi. Napoi.
Kurde, przestańcie mnie atakować, gnojki.
Wow, jaki fajny obraz.
Ale gówniane to jest.
Co to jest za obraz? The Destroyer. O.
Gdzie wy, kurde, tutaj Bóg jest do góry.
Bulki Murasaka.
Ja tu jestem.
Aha.
Jakiś mo- ja, czekaj, bo ja tu mam jakiś obrazek.
To mamy, to mamy. To szafkę mamy jakąś? Nie,
Mamy. A to co to jest? Ja kurde zbieram cały czas jakieś obrazy. O, nowe łóżko będę miał. Tera, Bond. To nie chcę tego.
Coś jest w tej skrzyni ciekawego?
nie, nic, szczerze mówiąc.
Gdzie widzicie? A tutaj.
Eee,
I do góry. Rope znowu. Ja pierdolę.
jak, te, jak ściągnąć ten obraz?
No, uderzasz tym.
Dynamit.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dynamite.
Kilofem, kilofem, Boogie, kilof. Wiesz co to jest, nie?
Ale on jest, on jest za wysoko. Nie dosięgnę do niego.
To trzeba podlecieć. Ach, murzyn, kuźwa.
O, udało mi się, udało mi się.
<laughs> Ach, murzyn.
Robi problemy z niczego. No to jest właśnie masakra.
No jakie z niczego, jakie z niczego, kurwa, wypraszam sobie.
No nie umiesz podskoczyć, kuźwa, mówisz, że murzyny zawsze najlepiej skaczą, kuźwa. Ja jak co do czego to kuźwa. Ja nie umiem podskoczyć, kuźwa.
Ja nie wiem, jak się skaka ogólnie. <laughs>
Dlaczego jest spacja, kuźwa? Po co mi ten duży przycisk na klawiaturze? Tylko kuźwa mi miejsce zajmuje.
Nie, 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 kurwa, ględzicie jak moja żona.
A miałbym mieć tam na przykład... A mógłbym mieć tam przycisk wołający żonę, przynieś piwo.
<laughs>
Boogie, a chciałbyś mieć zamiast spacji jeszcze jeden enter?
A co robi Enter? Czekaj, torcze.
Nie wiem, bo dawno temu go usunąłem. <laughs>
Za każdym razem jak klikasz Enter, to dziecko w Afryce zostaje nakarmione.
<laughs> Nie, to nie chcę.
Eee, nie chcesz swoich braci karmić, Moguś?
Nie, bo jeszcze przyjadą tutaj, nie?
Jakie, jakie, jakie bracia, oni czarni są.
A ty jaki?
A ja jestem reformowalny.
Aha, okej, spoko. Dobra, gdzie jesteście na dole?
Ja te klocki nie rozwala.
Znalazł ktoś ten nowy klucz, czy nie?
Na razie nie.
Barty, ty znalazłeś książkę. Tą czaro... z czarami. Daj mi ją.
Nie.
Ja jakieś inne książki znalazłem, ale nie mam żadnej książki z czarami.
To nie jest ta z czarami? Zerknij.
Mam wszystkie jakieś takie zielone. Mam Pink Diamond Chair.
Zerknij.
Gravity... Gravitation Potion mam też nawet. Nie mam.
Uuu, obraz jakiś. Jaki fajny, wielki obraz.
Serio? Bager, ogólnie ty masz mało życia.
Zbieraj wszystkie obrazy.
Wciśnij sobie H.
O, rzecz. Aha, ha, ha.
Ha, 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 ha.
Byłem zajęty zwiedzaniem, dlatego. Dobra, idę do czarnego odwiedzić.
Za dużo ich tutaj jest, cholera.
Oni się chyba nigdy nie kończą, to jest kuźwa taka armia chińska.
Ich matka nie ma co robić, czy jak?
Armia chińska nigdy się nie kończy.
<clears throat> Małe grupki po, po milion.
Mhm, mhm.
<laughs> Małymi grupkami po milion. No dobra, dobra. Znalazłem kolejną tą. Jakie fajne drzwi.
<laughs> Nie?
Oj, to jest kolejny klucz.
Nas...
Zaawansowany klucz.
Weźcie to kurwa ode mnie.
Trzeba jakiś złoty mieć.
Wojtek. Jaki klucz?
Wojtek, help, help.
A właśnie co odnośnie Chin, ten mój kolega, który naucza angielskiego w, akurat w Chinach, wrzucił ostatnio post, jak na przykład Chinki traktują facetów w Chinach. No i e, no powiedzmy, trochę nimi pomiatają strasznie. Ale gostek, kolega napisał, że to jest spowodowane tym, że jest na stu trzydziestu mężczyzn przypada sto kobiet, nie? Więc musisz się dać pomiatać kobiecie, żeby mieć potem, kurde, co robić w nocy. <laughs>
A,
<laughs>
Że na przykład e, wrzucił wideo, gdzie babka stoi, gostek klęczy przed nią i ona kuźwa go na przykład trzaska z liścia po twarzy, nie? I tak przez kilka minut.
a to już jest chore. Wow, co to jest?
O, tak, tak trochę.
No babka potem została zaprowadzona już na policję za to wszystko, no to przesadziła, no ale sam fakt, że jest nieciekawy pod tym względem.
Coś jest w tej skrzyni?
Nie wiem, zakosiłem to coś właśnie.
A ja monetę. Kurwa, muszą być gdzieś te durne... Jak to się nazywa? Te durne
Klucze.
Klucze.
klucze, no.
Is.
Jakaś waza tu jest? Czy jak?
Hello! <laughs>
Ej! Tam już nic nie ma, nie? W takim razie. <laughs>
Nie, nie, tam jeszcze da się iść, tylko po prostu ja sobie odkrywam tutaj w to miejsce, żeby...
Tu są kości trupy na ścianach. Da się je zgarnąć?
No da się, już mam takie dwa.
Kurwa!
Boguś, we gonna miss you. Misiu, misiu.
Bartek, zbieraj to, tylko się trupy. Albo nie. Olałeś.
No co, przecież mam takiego.
Dobra, to wy się, to wy się bawcie, ja sobie tu poukładam rzeczy.
Ej!
<laughs>
Ja pierdykam, no.
Bartek, taki koleś idzie podobny do Bogusia. Powiedzmy, że to jest Boguś. <laughs> Ej, Boguś, ej!
Aha.
Dobrze, że wróciłeś, kuźwa, tęskniliśmy. Nie.
Aha.
Not.
<laughs>
Serio, nie chcę coś zabrać, ale nie daje mi spokoju.
Ja pierdolę.
Water blue, coś tam, jesters, glow sticks. A, tutaj dalej nic nie ma. Chociaż tam coś niebieskiego widzę. Ja młody.
Tam nic nie ma?
No tam już...
Co to jest?
O, ty, ale tutaj jest...
Mam laleczkę, laleczkę voodoo. Ona była do czegoś potrzebna. Do Wall of Flesh chyba, nie?
Tak, ale mamy chyba z dwie. O, o. Prawie zginąłem.
Co by tu wyrzucić, cholera?
Wszystko, co nie jest potrzebne, wiesz?
Tu jest jakiś ten koleś, co, co przyszedł do nas nowy. Shop.
Dwóch powinno być.
Blowgun jakiś ma do sprzedania i...
A, to jest jaskinia normalna.
Can be placed used to craft weapon. Jest jeszcze jakiś koleś, który wygląda jak Osama Bin Laden.
Tak?
A!
No.
Bo to tam nie ma nic.
Sprzed sprzedaje Silver Dye oraz Dye Vault. O, jeszcze jeden jest.
A.
Kurde, ile tam się wprowadziło?
Leonardo.
DiCaprio?
Nie wiem, można kupić u niego obrazy i, i pomalować wszystkie. Farby, pędzle, wałki. Zajebiste.
Aha. Patrzę, co tutaj jest za tą ścianą, młody, wiesz?
Rejken, tak poza tym to teraz twoja kolej, żeby się przenieść do domu przypadkiem. <laughs> Bager był, Bager był pierwszy, ja teraz byłem drugi.
<laughs> Nie
To teraz
Gdzie?
popełnię tego błędu.
twoja.
Kiedy, kiedy ja byłem pierwszy?
Parę odcinków temu się przeniosłeś do domu przypadkiem.
A, no, rzeczywiście.
dwadzieścia odcinków temu, nie?
Właśnie myślałem, czy dzisiaj było, tak już nawet zgłupiałem.
<laughs>
Już nie byłem pewien.
Co ty, Bartek, gdzie ty biegniesz?
No tam nic dalej nie ma, tylko chciałem zobaczyć, bo tam jest już coś innego.
Aha. Normalny świat.
No. Kuźwa, akurat tu.
Musimy tę fajną skrzynkę otworzyć.
Nie, no wiem, ale kuźwa, no. Kto strzela majką do mnie?
A, ty koleś taki.
<laughs>
Chce nas zaatakować, kurde, nie ma łatwo.
Patrzę właśnie na mapie, gdzie jeszcze nie byliśmy. Jest kilka miejsc.
No to idźcie, idźcie.
Wow. Czekaj, gdzie my jesteśmy? Jestem tutaj, ja.
A.
To jest Bager. W prawo, Bager.
Jest to jakaś taka duża komnata.
Bartek, w prawo koło ciebie.
No. Właśnie widzę. Tutaj znalazłem serce.
A, myślałem, że Boogie zginął, ale ktoś przyjechał.
O, ktoś przyjechał. No ja też liczyłem na to. <laughs>
Eee, Meryn, nie wiem kto to.
I zawodzisz nas wszystkich, no.
Aha.
Chwila, chwila, bo ja tutaj...
A to my nie byliśmy?
Diabolic Sigil can be placed. Co to jest Diabolic Sigil?
No to jakaś ozdoba.
Chwila, zaraz gdzieś tutaj przeczytaję.
Bager, zaraz zginiesz. Ha, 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 ha.
A czego kuzia ty jesteś, co? Pierdalasz się
Żeby zerkać, jak
Nie
cały czas.
giniesz.
mogę tego nigdzie położyć.
Eee, gdzie ja mam te klucze? Nie mogę znaleźć.
A tam jest jakaś skrzynia jest?
O, jest. Po, powiesiłem Diabolic Sigil.
Po co mi ta cholerna linia? Lina.
Linia. Metra.
Lina, lina.
Pink Dungeon Door. Dungeon Door. Red Dungeon Bed. Okej, tu mam jakiś ten...
Gdzie ja mam do cholery?
Wow.
Case.
Tu są klucze.
Tutaj jakiś ten, kolejny dziwny klucz trzeba mieć. Taki zamrożony jakiś.
<laughs> No to próbuj, szukaj.
Ej, rzeczywiście, no.
<laughs> Gdzieś muszą być.
Może trzeba w tym, w tym zimowym biomie znaleźć.
Całkiem możliwe, całkiem możliwe. A czerwone?
O, bo bez sensu.
W czerwonym bajonie. <laughs>
Nie wiem, kuźwa, już po prostu masakra. Może właściwie w tym, e, piekle. A ten zielony w tym, w dżungli.
O, zgarnąłem twoją twoją poduszkę, po poduszkę, piłkę twoją zgarnąłem przypadkiem.
Czekaj, bo ginę, kurde.
Ła, kuźwa, no.
Zostaw moją piłkę w spokoju.
No zaraz jeszcze mnie złodziejem nazwie, no.
To jest jakiś kuźwa pułapka głupia, no.
A przebij ją Boogie, to nie będę miał co na plażę zabrać.
Kurde, spawn point zrobiłem sobie w, w tym piekielnym łóżku.
W moim.
Aj. O!
Bo mi się mana skończyła, cholera.
Kto tam es em es-a dostał?
To się skończyło?
Mana.
Mana. Się bałem, że mi stan jest...
Co to jest? Voodoo doll, aha, okej.
Mamy. Coś mnie kuźwa zatruło.
Okay.
Wow.
Wow. Są jakieś kulki fajne, takie zabójcze kulki.
Shadow Key znowu znalazłem.
Uuu, bookcase.
To chyba na jakiejś takiej zasadzie działa, że tutaj znajdujemy Shadow Key, potem idziemy gdzieś e, to otworzyć i znajdujemy kolejny. Ja wam mówię, że tak jest.
No to ale co, znalazłeś kolejny w sensie?
Już mam trzy Shadow Keys.
No ja też miałem, ja też mam jakiś jeden.
Shadow Keys.
A widziałeś jakieś shadow chesty?
Więc możliwe, że to się pojawi po tym, po zabiciu Wall of Flesh.
Ej, całkiem możliwe, panowie. Całkiem możliwe.
No to też to jest, to jest opcja.
No gin, sukinsynie, kurde.
Większość tej, tego Dungeona już mam odkryte. Właściwie prawie całe.
Ja tutaj do jakiejś skrzyni wrzucę te, te drzwi, co, co znalazłem. Sobie później gdzieś jakoś powymieniamy. No bardziej cool.
Mogłeś, wiesz co, ty może byś mógł powoli iść do piekła, robić tą tego całego plankę takiego długiego.
Co?
Aha, tylko drewno byśmy musieli mieć.
Ale to musi być plank, czy może być stone na przykład?
Co, obojętnie, nie? Co weźmiesz tam?
Obojętne.
My tutaj tylko zwiedzimy szybko, co tutaj jeszcze jest w tym dungeonie i zaraz tam wrócimy. Ale żeby nie musiał się wracać może.
No dobra, no dobra.
Macie sukinsyny, kurde, niespodzianka ode mnie.
Przecież prawie koniec, co? Mod tego wszystko jest chyba.
No, że jestem praktycznie na helu już prawie.
Strong Aqua Scepter. Nie wiem, co to jest. Co to jest? Dungeon Shelf, to nie jest.
Okej.
Ja pierdolę, te głupie kule tutaj są.
Nic ciekawego, nic ciekawego poza złotymi monetami.
Ło. No, tutaj kolejny jakiś kościotrup, którego zabiłem przypadkiem.
Okej, to wezmę.
Sorry. No tutaj już nie ma nic chyba.
Wiecie co?
A to ty uderzałeś we mnie, kuźwa, już bałem.
Bager, weź sobie ten... Yy,
Co?
Mam kilka dynamitów, zobaczymy, czy Wall of Flesh da się rozwalić, ale nie mam praktycznie w ogóle żadnych tych. E, idę jakieś drzewa pościnać, by mieć możliwość zrobienia tych, jak to się nazywa?
platform.
Platform, bo to chyba najszybciej jest.
Platform.
Aha.
Wiesz co, ja tak patrzę na moją mapę tego całego dungeona i wydaje mi się, że wszystko już odkryłem.
No ja tak samo mam.
To kto idzie do Google poszukać tych?
Wszyściutko.
tych?
No ja nie mogę.
Eee, ja to ja zaraz. To tak czy siak, ja się teleportuję do bazy, żeby mi nic nie zrobiło może.
Spoko, Bager, ja cię będę osłaniał.
Tak, dobra.
<laughs>
Ale jak się nazywają te klucze? <laughs> Ja po prostu klucze pisał, co?
Eee...
Terraria Wikis.
Bager, teleportuj się w końcu, bo ja spadać chcę stąd.
No to powiedziałeś, że będziesz miał ochraniał, kuźwa. Knoj.
Uwierzyłeś mi? <laughs>
No.
<laughs>
Wow, jaka to, to fajne to jest. Ja też mam właściwie te... Zaraz muszę porządki zrobić.
A pamiętacie, z lewej strony jest takie wielgachne drzewo w dżungli. Pamiętacie je?
Tak, chyba.
Tak, no.
Ono wyrosło samo, czy, czy ktoś, to jest jakieś magiczne drzewo, czy coś?
O, już tak było. Gothic Bookcase, okej. Banery.
A wiecie co? Pamiętacie, jak mieliśmy ostatnią tą e, ostatnią wyspę tuż nad naszym zamkiem?
No.
Może znowu nas z, los z nas zakpił i jest tak samo.
Całkiem możliwe.
Nas gra strollowało.
Bo nas zgrillowało ostatnio.
Strollowało, Boogie. Strollowało.
A co ja powiedziałem?
Zgrillowało chyba. <laughs>
Zbugowało, nie wiem. Nie słuchałem ciebie.
No, no też tak samo.
To nie to, co trzeba chyba, tak mi się wydaje.
No nie, jak nie to co, ja jestem nowoczesny po prostu. Ludzie w moim wieku tak mają.
Ja nie wiem, czy te Shadow Key mamy nosić przy sobie, czy nie? Czy odłożyć może na razie tutaj. Schowamy na razie w skrzyni, bo one się nie stakują.
Wiesz co, odłóż. Albo nie, nie miej przy sobie.
Tu jest problem w tym, wiesz? Ja mam trzy, więc one mi trzy od razu miejsce zajmują.
Hmm.
Chwilę, mam dwie nowe bronie.
Ile ja mam tego drewna? sto pięćdziesiąt cztery. To spoko, będzie planka po planku.
Zobacz, widzisz młody? Sikam.
Sikasz, spuszczasz się.
Ile to ma ataku?
Tam ma szesnaście.
Ja, le, ja, le, ja lecę na dół.
Łe, słabe gówno.
O, ale magik jakiś tutaj.
A w powietrzu robię, a w powietrzu robię platformy.
Batno, a...
Jestem kurde multitasking.